Siema, siema, tutaj Torii, w dzisiejszym odcineczku pokażę wam moją całą szafkę skinów w Brawl Stars, czyli wszystkie skiny, które mam odblokowane na moim koncie. Jest ich łącznie 156, tak, dokładnie aż tyle, więc liczba, jak widzicie, jest duża. Mam oczywiście mnóstwo bardzo rzadkich skinów i dzisiaj wszystkie z nich wam pokażę. Oglądajcie do końca, żeby wiedzieć moje wszystkie skiny, bo trochę moja kolekcja się powiększyła. Jakiś czas temu nagrywałem taki odcineczek, gdzie pokazywałem wam moje wszystkie skiny, ale było to już dawno temu i od tamtego czasu trafiłem mnóstwo skinów w Star Dropach, ale też kupiłem sporo skinów, więc no nie możecie tego przegapić. Bez większego zamulania już przechodzę do moich pierwszych skinków, będziemy lecieli po kolei i pokażę wam skiny u mojego każdego zadymiarza. Ale zanim do tego przejdę, przypominam, że to jest świąteczny maraton! Kolejny odcinek z świątecznego maratonu w Brawl Stars, więc jak chcecie, żeby jutro pojawił się kolejny filmik, no to musicie dobić pod tym odcinkiem 3000 łapek w górę, więc próg jest naprawdę duży, od was zależy, czy ten odcinek jutro się pojawi, każdy kto może teraz lajkuje. Więc zacznijmy od Shelki, tu już na początek jak widzicie jest Star Shelly, czyli chyba najrzadszy skin na moim koncie, ale to nie jest jedyny skinek do Shelly, którego mam. Mam jeszcze rozbójniczkę Shelly, mam jeszcze PSG Shelly, mam jeszcze księżniczkę Shelly i klasyczną Shelly, czyli łącznie troszkę tych skinków do Shelki jest, no ale mój ulubiony to oczywiście gwiazda Shelly, głównie przez to, jak ona jest rzadka, dlatego to są pierwsze skinki do Shelki. Zanim przejdę do kolejnych zadymiarzy, jak możecie, zostawcie szybko subika na moim kanale, bo przypominam, że osoby, które mnie subskrybują, mają szansę zwyciężać właśnie skiny za darmo, więc jak chcecie wygrać takiego pięknego skinka do Franka za darmo, już za 2 dni będą wyniki tego konkursu, trzeba mnie subskrybować na kanale Torii i Torii 2, czyli dwóch Brawl Starsowych kanałach. No ale dobra, teraz przechodzimy sobie szybciutko do Nity. Jeśli chodzi o tą zadymiarę, to mamy tutaj troszkę skinów. Panda Nita to jest pierwszy, Czerwononosa Nita, Shiba Nita, Nita Koala, Wielorybia Nita i Gumisiowa Nita, więc jak widzicie trochę jest. Mój ulubiony to Czerwononosa Nita, najbardziej ją lubię, ale bardzo lubię też grać wielorybią Nitą, to jest fajny skinek i powiem wam, że też go często używam. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, ile wy macie łącznie skinów tak mniej więcej na oko na swoim koncie. Nie musicie dokładnie liczyć, tylko tak mniej więcej, to postaram się przypiąć serducho. Lecimy dalej. Bananowy kolcik, oprócz tego Rockman Colt, Banita Colt, Rewolwerowiec Colt i Rekini Colt. To są moje wszystkie skiny, ale przypomnijmy, że za parę dni będzie jeszcze do odebrania za dzień 13 właśnie skinek do Colta, kolejny darmowy, więc to będzie kolejny skin, ale jego jeszcze nie liczę, bo nie mam go odblokowanego, więc no nie mogłem go do tego wyniku doliczyć. Więc aktualnie mój ulubiony to jest bananowy Colt, ale jak wleci ten darmowy, to to może się zmienić. A ja tylko przypominam, że jeśli też planujecie zakupić sobie jakiegoś fajnego skinka na swoje konto w Brawl Stars, no to wystarczy, że właśnie wpiszecie kodzik torii w sklepie, no i jak z moim kodzikiem doładujecie sobie na przykład jakiś pakiet klejnotów, albo po prostu zakupicie jakiegoś skina z moim kodem torii, to wtedy zostaniecie pozdrowieni na odcineczku. Ja już jutro będę pokazywał wszystkie osoby, które coś kupiły z moim kodem, więc naprawdę polecam. Tu macie maila, na tego maila wysyłajcie oczywiście potwierdzenia, czyli nagranie lub screena, jak coś kupiliście z moim kodzikiem. No to teraz już będę leciał szybko bez zamulania. Mamy tutaj dachowca Bula, ale to nie jest jedyny skinek do Bula, oczywiście mam jeszcze futbolistę, mam pomocnika Bula, mam króla barbarzyńców, jest też lew Bull, więc kolekcja fajna, ale oczywiście no mój ulubiony to jest dachowiec Bull, on jest z nich najładniejszy, nie ma co się oszukiwać. Brock, jeśli chodzi o Brocka, to zwróćcie uwagę, Boombox Brock, tańczący Brock, Super Ranger Brock, staromodny Brock i Ząb Brock. Kolekcja naprawdę jest duża, to dopiero początkowe skiny. Mój ulubiony to oczywiście tańczący Brock, bardzo go lubię.
Ale też Super Rangerem gram często, więc są takie dwa najlepsze, jeśli chodzi o moje skiny do Brocka. I teraz El Primo! Zobaczcie, jak to wyglądał El Primo. Mamy El Reya, czyli mojego ulubionego skina do El Primo, od razu to już powiem, jest piękny. Ale mam też srebrnego i mam też El Mayordomo, więc trzy skinki do El Primo. Tak to się prezentuje. Barley, no i tutaj mamy też fajną ekipkę. Złoty Barley, czarodziej Barley, cukiernik Barley i czerwony czarodziej Barley. Oczywiście cukiernik Barley jest moim ulubionym, no jest całkiem fajny, więc tak się prezentuje kolekcja do Barleya. Przechodzimy do Poco, już zaraz zrobimy wszystkie rzadkie i przejdziemy do innej rzadkości. Oglądajcie do końca, bo na końcu będą legendy, a tam to dopiero będzie się działo. Okej, mamy Pirata Poco, oprócz tego jest też Poco Star. Dwa skinki do Poco, nie jakoś mega dużo, ale najbardziej lubię Pirata Poco, jest on fajny, więc tak to wygląda. Okej, Rosa. Do Rosy mam tylko jednego w ogóle, ale za to jakiego? No piękny jest ten Brawlowinowy skinek, bardzo go chciałem mieć i fajnie, że w tym roku na Halloween go sobie kupiłem. Lecimy dalej. Jessie. O, letnia Jessie, Tanuki Jessie i czerwony smok Jessie, ale letnia Jessie to jest taki fajny skinek, ja go już mega dawno temu kupiłem, chyba z 3 lata temu na wielkiej przecenie podczas wakacji go sobie zakupiłem i to jest mój właśnie ulubiony skinek do Jessie. No dobra, przejdźmy do Dynamike'a. Ach, ten Dynamike, i tu mamy jednego z rzadszych skinów w grze, czyli Santa Mike, też skinek, który był do zdobycia bardzo dawno temu na przebrania święta z Brawl Stars. Oprócz tego mam pleśniowego Mike'a i klasycznego Dynamike'a, więc trzy skiny tutaj do dyniaka, tak one się prezentują. Lecimy do Tika. Jeśli chodzi o Tika, to mam na razie jednego, krabowy Tik, ale dzisiaj w sumie też nawet w tym momencie, jak wy oglądacie ten odcinek, mam zakupionego drugiego skina, jakim jest Tik w stroju bałwana, więc też już go sobie zaliczyłem do tego wyniku skinów, bo wy jak oglądacie ten filmik, to ja już go mam odblokowanego. No i właśnie chyba ten bałwanek będzie lepszym skinem od kraba królewskiego, ale tego królewskiego też lubię. Następnie ośmiobitowiec, niestety nie mam wirusa, mam tylko ośmiobitowca klasycznego i V8-bitowca, więc zbyt dużego wyboru nie ma, dlatego mój ulubiony to jest V8-bitowiec, nie? Jego tutaj wybieram. Dobra, lecimy dalej, mamy Rico. Jak będzie z nim wyglądała sytuacja? Dwa skinki, Kurczak Rico i Ricochet. Też jakoś tutaj szału nie ma, ale bardzo lubię Kurczaka Rico i to jest oczywiście mój ulubiony do Rico. Dobra, Daryl. Jeśli chodzi o Daryla, ziomeczki, tutaj już jest trochę więcej skinów. Pierożkowy Daryl, mega skrzynka Daryl, kaskader Daryl, którego ostatnio trafiłem w Stardropie i skrzynka Omega. Ale ja najbardziej lubię tego oto pierożkowego Daryla, bo on jest mega rzadki. To jest skinek z chińskiego Nowego Roku, który był bardzo dawno temu dostępny i ja go zakupiłem, więc fajnie, że go mam. Dobra, przechodzimy do Penny i kolejny mega rzadki skin. Patrzcie na to, widzowie. Pomocniczka Penny. No to jest ten świąteczny skinek z 2019 roku, którego już nie da się zdobyć. Następnie Penny Króliczek i Penny Mroczny Króliczek. Trzy skiny łącznie do Penny mam. No troszkę tych skinów musi być. A tak naprawdę nawet nie jesteśmy w połowie, więc oglądajcie do końca, bo te najciekawsze skiny dopiero przed nami. No naprawdę, na koncie mam sporo skinków, długo zbierałem je, po prostu lubię tak sobie je kolekcjonować. Karol Wieprzowy Jeździec, Karol z Głębin i Goblin Karl. Goblina Karla w sumie chyba wczoraj nawet trafiłem w Stardropy, więc to jest taki mój najświeższy skinek. No ale mamy jeszcze Karla z Głębin, to jest w ogóle mój ulubiony skin, jeśli chodzi o skiny do Karla, które mam. No dobra, teraz Jackie. Do Jackie jest tutaj ta oczywiście szybki prezent Jackie. Bardzo fajny skinek, też go będziecie mogli zgarnąć. A dokładniej to w Wigilię 24 grudnia, gdy odpalę live'ika koło godziny 12, Będę wam rozdawał tego skinka do Jackie i też fajnego skinka do Franka, może jeszcze jakieś inne świąteczne skiny, po prostu zrobimy sobie wigilijnego live'a, więc nie może was zabraknąć. No ale do Jackie mam jeszcze budowlaniec Jackie, co też jest nawet ciekawym skinkiem, ale oczywiście dużo bardziej wolę szybki prezent. Lecimy sobie dalej, Gaz, nie ma co przedłużać, do Gasa mam tylko jednego skina, nie, dwa, patrzcie, oprócz mistrza świata z Zety, no to mam jeszcze tutaj harcerza, oczywiście no dużo bardziej wolę tego mistrza świata, jest mega kozacki, ale ten harcerz też nie jest zły. Jeśli chodzi o Bo, to tutaj jest mnóstwo skinów, patrzcie, jasny mecha Bo, podziemny Bo, wojowniczy Bo, złoty Bo, srebrny Bo i ho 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 Bo. Mój ulubiony szczerze to jest właśnie ho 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 Bo, ten oto świąteczny, ja uwielbiam świąteczne skiny, w ogóle oglądajcie do końca i ocencie w komentarzu moją kolekcję, ile byście jej dali w skali od 1 do 10, to postaram się przypiąć serducho. Mamy teraz tutaj Harajuku Ems, ale oprócz niej jest też twardzielka Ems, ale wiadomo, że moim ulubionym skinem do Ems jest ta Harajuku, bardzo ładny skinek i cieszę się, że ją mam, też ją w tym roku kupowałem. Okej, Stu, jeśli chodzi o Stu, no to tutaj najświeższy skinek Santa Stu, oprócz tego srebrny jest też złoty, złotego tutaj zakupiłem, bezgłowy jeździec, bardzo ładny skinek i super gwiazda, więc sporo skinów do Stu, mój ulubiony to jest Święty Mikołaj, minimalnie wygrywa z tym halloweenkowym, którego też uwielbiam. No to przechodzimy sobie do Piper, żeby nie przedłużać. Piperka tutaj jest Calavera, czyli bardzo, ale to bardzo rzadki skin, którego już się nie da zdobyć, właśnie z Brawloween halloweenkowy, dawno temu był do kupienia, mi się go udało. No i różowa Piperka, ale to nic takiego specjalnego, najbardziej lubię tą czaszkę Piper. Okej, lecimy sobie do Pamki, moi drodzy, jak tutaj wygląda sytuacja? Wakacyjna Pam, tylko ona, no szału nie ma, do Pamki będę musiał sobie dokupić jakiegoś jeszcze jednego fajnego skina. No dobra, jeśli chodzi o Franka, mamy tutaj akurat dwa przebrania, jaskiniowiec i Frank na świątecznej imprezie, którego wy też możecie zgarnąć za darmo. Trzeba mieć wpisany mój kodzik torii w sklepie i suby na moich dwóch Brawl Starsowych kanałach, więc naprawdę warto. Dobra, Bibi. Co do Bibi mam Zombibi i nikczemną Bibi. Oczywiście Zombibi to mój ulubiony skinek do niej, bardzo ładny jest. Nikczemna też nie jest zła, ona była za darmo do wygrania w wyzwaniu, ale ja oczywiście wolę tutaj tą Zombibi. Dobra, przechodzimy sobie do B i w B jest tragedia, powiem wam szczerze. Mam tylko jednego skina i to nie za fajnego, Biedronkę za 29 gemów, który jest takim średnim skinkiem. Będę musiał sobie jakiegoś nowego kupić za niedługo. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja u Nani. U Nani na pewno mam dwa skiny, tak, dzwonkowa Nani i retro Nani. Dwa fajne skiny, ale ja dużo bardziej wolę dzwonkową Nani, która jest piękna. Jeszcze mam do niej chyba specjalną emotkę i ikonkę gracza, ale dobra, mniejsza o to. Teraz Edgar. Do Edgara mam doktora i Kosa. Kosa trafiłem w tym roku w Stardropie, a Edgarka tego doktora dostałem za darmo od twórców Brawl Stars, więc bardzo dziękuję, bo to jest śliczny skinek. No i mamy teraz Griffa. Do Griffa tylko jeden, ale fajny skin z nowego roku, rekordowy Griff. Nie ma co narzekać, na przecence go wyrwałem, więc też spoko, że go mam. Okej, Grom. O proszę, patrzcie, Frankengrom. Co prawda to jest mój jedyny skinek, chciałem jeszcze mieć króliczka, ale jakoś go nie kupiłem. Mam tylko Frankengroma, ale ładny, taki halloweenkowy, nie można narzekać. Lecimy do Bonnie szybko, bo wiem, że czekacie na te najwyższe rzadkości, już zaraz do nich przejdziemy, ale jeszcze epickie na razie, więc mamy tutaj jednorożec Bonnie, to jest mój jedyny skinek do niej, ale jak za 29 gemów to jest piękny, może sobie jeszcze kiedyś jakiegoś innego skinka kupię. Gale, co do Gale'a, mordeczki, mamy handlarza tylko, nie? Więc też tutaj tylko jeden, trochę słabsza forma teraz, jak widzicie u moich skinów, ciągle po jednym.
No ale dobra, następnie Koletka i do Colette też tylko jeden. No i Wigertol Colette, fajny skinek, on jest z chińskiego Nowego Roku też, aczkolwiek no to nie jest to, co bym chciał. Chciałbym więcej. <laughs> Ash, jak wygląda sytuacja? No i Ash uratował honor. Ninja Ash z karnetu, srebrny Ash, Ash piec do pizzy, bardzo ładny skinek. No i Krampus Ash. Mimo wszystko Krampus jest moim ulubionym, aczkolwiek bardzo lubię też właśnie tego Asha piec do pizzy. Dobra, zobaczmy, jak wygląda sytuacja z Lolą. Zobaczcie, widzowie, to jest mój skinek do Loli jedyny. Galaktyczna Lola. Skin bardzo ładny, ale no też jest tylko jeden, nie? Więc nie u każdego zadymiarza, jak widzicie, mam tak dużo skinów. Pluszak Sam i Mroczny Clown Sam. Tak to wygląda. Dwa moje skinki do Sama. Oczywiście bardziej lubię tego mrocznego klauna. On jest mega kozacki, jak gram samym, to właśnie zawsze tym skinem. Dobra, teraz Magmowa Mandy, jedyny skin do Mandy, którego mam, no. Też bardzo ładny, z karnetu za ostatni level, więc spoko. Przejdźmy do Maisie i tutaj mam dwa skiny. Technologiczna Maisie, ona mi wypadła ze Stardropa. No i Królowa Dżungli Maisie z karnetu, która jest moim ulubionym skinkiem do tej postaci. Lecimy sobie do Hanka, jeszcze dwie epickie postaci i przejdziemy do wyższej rzadkości już, więc oglądajcie do końca, bo już się do niego zbliżamy. Rodeo Hank i Hank Rekin. No dziwo, do Hanka mam dwa skiny, dwa brzydkie skiny tak naprawdę, no ale już gram tym Rodeo Hankiem, jest droższy i ma tam fajniejsze animacje, nie? Ale z wyglądu jakoś wcale szału aż tak bardzo nie robi. No to Pearl, do Pearl mam dwa skiny. Vintage Pearl też ostatnio ją trafiłem, w ogóle jeszcze ani razu ją nie grałem. I peryskopowa Pearl, którą właśnie gram, jak wbijam sobie perłę, chociaż mam ją na niskich pucharkach niestety. Mortis, dobra, co do Mortisa zwróćcie uwagę, trochę tych skinów jest. Rock'n'rollowy, Mortis w cylindrze, Nocny Czarownik Mortis, no i jeszcze Mecha Mortis, więc skiny bardzo ładne, oczywiście Mecha Mortis mój ulubiony, uwielbiam tego skina, ma piękne animacje, piękne emotki, no top, top. Zobaczmy, jak to wygląda u Tary i Tara jest gwiezdna, uliczna ninja, burzliwa i jeszcze wściekła, więc cztery skinki do Tary, całkiem ładna kolekcja. Mój ulubiony szczerze to jest burzliwa Tara, nią gram najczęściej. Zobaczmy sobie Gina, jak tutaj będzie wyglądać sytuacja. Mam swojego wymarzonego skina zły Gene, jest bagnisty Gene, który też jest śliczny, jest halloweenkowy. No i jest też piracki Gene, więc skiny kozackie mam do Gina. Wszystkie trzy mi się mega podobają, lecz najbardziej lubię oczywiście złego Gina. To jest w ogóle jeden z moich ulubionych skinów w całej grze. Możecie napisać, jak dotrwaliście do tego momentu, jakiego wy jednego skina najbardziej lubicie w całym Brawlu. A my przejdźmy teraz do Max. Pantera Max, ją też trafiłem ostatnio w Stardropie, nawet na odcinku to było. Lampard Max, no i to jest właśnie drugi skinek i szczerze ja gram sobie częściej Panterą, nie? Bo Pantera jest trochę rzadsza, no bo żeby ją odblokować, najpierw trzeba mieć Lampard, więc dlatego wolę Panterę. Dobra, Pan P, mordeczki, tutaj są dwa, nie, trzy skiny. Agent P, oprócz tego hrabia Pengula i Pan Mucha. Ja gram sobie halloweenkowym, bo uwielbiam halloweenowe skiny, więc hrabia Pengula zawsze wjeżdża, jak gram na Panie P. Co do kiełka, tu jest słabo, nie? Tu mam tylko jednego, tropikalny kiełek, to halo. Nie do końca to niestety oddaję. Dobra, zobaczmy Byrona, patrzcie to, konferencjer Byron, piękny skin, ale też tylko jeden, więc no to jest minus, że nie mam ich więcej. Ale u Squeaka już coś tam zebrałem, bo jest kartoflany <laughs> Squeak, czyli jeden z śmieszniejszych skinów w całej grze, Squeak Duch i Księżycowy Królik Squeak. Mój ulubiony to oczywiście Squeak Duch, najbardziej go z nich lubię.
Dobra, Lu, co do pana lodziarza mamy tylko burgera, nie? Nie ma nic więcej, ale fajny, śmieszny skinek, może jeszcze kiedyś sobie jakiegoś kupię. Dobra, przejdźmy do Rufsa, bo do pana pułkownika jest tylko marszałek Rufs, więc troszkę cinko, co? No ale co zrobić? Do Basa też szału nie ma, jest tylko Kaiju Bass, czyli jeden skinek za 29 gemów. No dobra, Kieł tutaj też tylko jeden skin, ale za to fajny. Ośmiornica Kieł to akurat jest mocny skinek. Zobaczmy, jak będzie sytuacja wyglądała z Eve. Zobaczcie, Eve nie mam nic, to jest pierwsza postać, do której nie mam żadnego skina, cholewcia. Ja chcę robić sobie coś na moim koncie takiego, żeby do każdej postaci mieć skina. Już prawie mi się to udało, jest tylko kilka postaci, do których skinów nie mam, więc mam nadzieję, że w 2024 roku już do każdej postaci jakiegoś jednego skina minimum będę miał. No to następnie przechodzimy do Janet. No i ta oto mityczna postać mam grawitacyjną, jeśli chodzi o skinka, i mroczną. Tak to wygląda. Mroczna wróżka to jest mój oczywiście ulubiony, mega dobry skin, on ma piękne animacje podczas gry. Przechodzimy sobie do Otisa, to jest chyba tylko Farao Otis, tak? To jest ten skinek z karnetu, więc bywało lepiej, miałem więcej skinów do innych postaci, no ale ten do Otisa chociaż jest fajny. Do Bustera nie mam, to jest druga postać, do której żadnej tutaj skórki nie mam, widzicie? Więc troszkę słabo, na pewno sobie kupię za niedługo jakąś. Dobra, Grey. Jeśli chodzi o Greya, mam detektywa i uciekiniera. To jest w ogóle ciekawa historia, że mam tego tutaj w wersji Noir, a nie mam odblokowanego tego detektywa Greya zwykłego, więc to jest dziwne, bo najpierw trzeba go mieć, żeby odblokować tego drugiego, a mi się tak udało wykorzystać buga i najpierw sobie kupiłem tego. Przejdźmy do RT i tutaj też nic nie ma. Trzecia postać, do której nic nie mam, aczkolwiek na dniach myślę, że kupię tego patrolującego RT, nie? Patrolujący RT jest nawet spoko jak za tą cenę. Willow, do Willow jeden skinek Scorpion Willow, ale za to bardzo ładny skinek. Do Doge'a też jeden, troszkę średni smoczy Doge'a, ale tutaj zbytnio wyboru nie ma, żeby jakiegoś innego kupić. Tak samo jest z Chuckiem, mam tylko piekielnego. No ale przynajmniej jest, nie? Nie ma tak, że na przykład nie byłby żaden odblokowany. Do Charlie ostatnio wbiłem cały karnet, więc mam tą różę. Aczkolwiek ten skin za 29 gemów do Charlie też jest bardzo ładny. Przyznajcie do widzowie, że on jest kozacki. Dobra, przechodzimy do Mico. Jak tutaj będzie wyglądała sytuacja? Nie mam żadnego <laughs> niestety. Do Spike'a, okej, bo już teraz legendy się zaczynają. Sakura Spike, zamaskowany Spike i świąteczny Spike. Mój ulubiony to oczywiście świąteczny, ale mega też lubię Sakurę. Dobra, kruk, lecimy szybciutko, żeby nie zamulać. Biały kruk, nocny mecha kruk i kościany kruk. To są moje wszystkie skiny, jeśli chodzi o kruka. Kościany to jest przekozacki skinek, którego niedawno kupiłem i mój ulubiony do kruka. Do Leona mamy Dino i Halloweenowego. Oczywiście wybieram Halloweenkowego, przepiękny skin. Następnie Sandy, no i jest Lantarenka i jest Senna Sandy, więc dwa skiny kolejne wjeżdżają do kolekcji, lecz no Lantarenka Sandy to jest jeden z lepszych skinów w całej grze. Jego wybieram. Dobra, Amberka, Królowa Mrozu Amber tylko i wyłącznie, ale to jest tak piękny skinek, że on mi wystarczy w 100%. Do Meg nie mam żadnego, ale za niedługo sobie jakiegoś kupię, spokojnie widzowie. To jest chyba czwarta postać, do której nic nie mam. Jest jeszcze Surge, do Surge'a mamy tylko Surge Konga, czyli tego małpiszona takiego. On jest fajny nawet, no nie mogę narzekać. I Chester, tutaj są dwa skiny, ciemny Chester i leśny duch Chester. Ja wolę oczywiście tylko leśnego ducha Chestera, on jest kozacki. Dobra, i Cordeliusek jeszcze tutaj wjechał, zarodnikowy, jedyny skinek do Cordeliusa, ten z karnetu. Więc tak się prezentuje moja cała kolekcja, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapę w górę i suba po więcej, piona i żółwik w sumie. <laughs>